Niepodległości, proszę Państwa, dzieli Sopot na dół, czyli taki bardziej płaski, morski, i na górę, bardziej górzysty. To tam ja byłem i tu, i tu, mieszkałem jako dziecko na dole, a później już od 2000 do ojca się przyjeżdżało na Wybickiego, czyli na samą górę. Cudowny Sopot, wbijamy na Monte Cassino, schodzimy w dół, molo, czyli standardowo, turystycznie. No, na inne atrakcje będzie czas. Później żeśmy przejechali do Redy z wujkiem. Wspaniała trasa, to już tam odbijamy na górę w stronę Pucka Helu. Główne wejście do tunelu, krótki przebieg, wychodzimy i później drugi tunel już na Monciaka. Schodzimy w dół. Ile razy się tutaj schodziło w dół, ile razy się podchodziło pod górę. Nie sposób tego zliczyć. Pełno wspomnień, pełno kolorów, pełno wydarzeń. Wciąż jesteśmy w grze. Big time. Bardzo często mimo wszystko człowiek uciekał w te boczne ulice i tam był spokój, chłód i lekki odpoczynek. Potem wracał na Monte Cassino. Alicja, kilka słów.
Kocham Sopot, kocham Sopot, kocham Sopot i już.
Alicja kocha ten nowy Sopot, starego nigdy nie poznała. Ja widzę różnicę, widzę dwa światy, widzę dwa oblicza. To cudowne wspomnieniami, bardziej romantyczne, bardziej naiwne, ludzkie może nawet, nie wiem sam. I to nowoczesne, też piękne, szklane, betonowe, przemyślane, z podziemiami, z kawiarniami, z niezliczoną rzeszą różnych turystów z całego świata, powiedziałbym nawet. Natomiast ja zawsze będę wracał wspomnieniami do dawnego Sopotu. O tak to już po prostu jest.
Legendarny White Merlin, ale tutaj chyba tylko...
Nie, to nie.
A jak?
To jest flaming.
Legendarny, nie wiem jak to się nazywa, Flaming Company chyba, podejrzewam. Patrzcie tylko na tą bezę, patrzcie na tą tartę z tymi jagodami. Oczywiście kawa do tego, Alicja. Jak Alicja się podoba? <laughs> Hotel Grand Grand Hotel. Cudowna budowla, cudownie zachowany budynek. Nieraz się tam bywało, nieraz się tam chodziło z ojcem właśnie. Najczęściej, żeby po prostu, że tak się wyrażę, wykręcić szmat. Tutaj jest trasa na Gdynię. Patrzcie, w tym parku 2003 rok biegało się, ale ten park też inaczej wtedy wyglądał. Bardziej dziki, bardziej taki porozrzucany piach, gruszka piach, dookoła trawa, cudowny upał. Biegało się bez koszulki w tamtych czasach. Ścieżka na Gdynię, coś pięknego. Patrzcie tylko na te drzewa, patrzcie na tą naturę, jest elegancko, jest cudownie. Sopot nie zawodzi, Sopot nadal elegancki. Koliba tutaj jest. Kiedyś się tu balowało tak. Chata góralska przy plaży. No nieraz piłem tu alkohol.
Tak, i przy okazji ja umieram. Sama sobie
W Śródmieście w Gdyni super knajpa dla konesera. Patrzcie tylko na to. Chrzan, kary, frytasy. Mala.